Witam serdecznie, to Scuridad, a to kolejny odcinek serii Sala Chwały. Pokażę wam bitwę Jubego na Indien Panzerze, a tą bitwa standardowa na mapie Himmelsdorf zimą. Indien Panzer jest to czołg 8 tieru, czołg średni, ma działo 90 mm, 240 uszkodzeń, 212 penetracji, 259 penetracji na goldzie, a 320 uszkodzeń na HK i 59 penetracji na HK. Czołg ten prowadzi do Leoparda 1. Ciekawy czołg, ma dosyć fajny, wyprofilowany przód, jak i korpusu, jak też i wieży. Taka w sumie wieża takiej mini lowe lub nie wiem jak to się dokładnie wymawia. Nie lubię zresztą niemieckiego, z niemieckiego tylko lubię Rammsteina. Język to jednak dla mnie nie jest to dobry. Bardzo, bardzo języka wymawiać nie umiem, nie lubię. Tutaj Juby ostrożnie, spokojnie wyjeżdża. No działo tutaj tak średnio się opuszcza, ale jakoś daje radę. Skupianie, no celność, raczej skupianie jest dosyć długa, no ale celność jest bardzo zadowalająca, no i szybkostrzelność. Potrafi trochę szybko strzelać, 6,5 sekundy bodajże tam było ładowanie. Dobra, na górce za bardzo nikt nie podjechał, od nich też tam się czają. Za to pocisnęli mocno mordownią. No, jak widać, że to dosyć szybko się ładuje. Dobra, tam jest jeszcze Indien Panzer na dole, który też próbował coś ustrzelić w Jubego, ale mu się nie udało. No widać, że tutaj nie bardzo już jest co strzelać. Chociaż może być na TSU. Nie, jest na Indiana, Indian się pokazał, ale niestety taki mały przesmyk. No i pocisk, no na tak małą odległość pocisk zahaczył. No to jest niemożliwe. No i kolejny, no właśnie taki strzał. No i tym razem Indian już się skapnął. Tym razem rykoszet, to jak pocisk przeleciał, to i tak rykoszet. No nieładnie, o jest T-69. Oj, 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 tutaj się szybko wszystko wyklarowało na górze. Bardzo, bardzo niemiła sytuacja. No ale to tak jest, jak się podjeżdża do przodu, a tam przeciwnicy czekają tylko na to, żeby podjechać. Dobra, Juby tutaj szybko podjechał, załatwił tego T-69. Na szybciocha też wykończył Tigera dwójkę. Helka tu ucieka, ale też ginie. Zostaje tutaj T-30... Nie, to jest Super Pershing.
No Super Pershing za bardzo szans nie ma z Indienem. Chociaż radzi sobie z Isem trzecim. Ale jednak szybkostrzelność i celność działa jest po przewadze Jubego. No i penetracja, zdecydowanie penetracja po stronie Jubego jest też, więc tu nie powinien mieć problemu. A Super Pershing czasem no jednak może walnąć nieciekawe strzały. O tyle problemem Super Pershing jest takim, że jednak ma dosyć duże HP. Prawie o 200 więcej od Indiana, więc jednak to jest różnica, no ale tutaj jednak sobie Super Pershing nie radzi za bardzo. Chyba sobie go spokojnie objechał, chyba nawet oddał Super Pershing, oddał mu tylko jeden strzał z damage'em. Tutaj nie fartownik, pocisk poleciał trochę za wysoko, za długo, za krótko było właśnie celowane, ale tutaj już nie powinno być problemu. No jak widzicie tutaj, aj tak tutaj w tył i rykoszet. Jak widzicie tutaj no celownik się dosyć długo skupia. Zjeżdża do punktu końcowego. No i ciało jest dosyć wybredne, no trzeba naprawdę do końca skupić, żeby pocisk poleciał w miarę w punkt. Tak, to w sumie nie gwarantuję. Dobra, 9-10. Tu jeszcze od czegoś tam obrywa, to chyba tej jak Pantera tam go bije. No, trzeba się schować. No zostało 3, 5 środków po drugiej stronie. 3 po tej, 3 po Jubego oraz Arta. To jest SUS 122-44. To jest ten Premka bodajże. Bardzo zwrotny czołg. Chociaż tego tutaj nie widać po graczu, który nim operuje. Ale w miejscu właśnie widać, że bardzo ładnie się obrócił. Ale wystarczy go przyblokować, tak jak teraz to by zrobił i... No i tutaj Su już wyparowało. Bardzo ładnie zrobiony, kolejny udany tutaj walka 1 na 1. Juby tutaj pokazał swojego skilla. Ale w międzyczasie prawa strona pocisnęła torami i ładnie rozwalili. Zostało tylko Isu, Juby, tam AT-15, Borsu gdzieś się czai, AT-15 ładnie oberwało od Isu.
Juby chyba tutaj się postara je właśnie wykończyć, niech tylko wyjedzie. Tak. Pięknie, pięknie. No tutaj Jadzia nie powinno stanowić jakiegoś większego problemu. Tak jest. I strzał i po Jadzi. Jak Panzer 4 wyparował na hita. No zostaje tutaj jeszcze tylko Ferdek oraz Borsuk. Tylko nie wiadomo, gdzie oni są. Trzeba będzie ich znaleźć. Coś tutaj napiszą na kanale, na czacie gry, że Borsuk jest tylko na hita. Tylko na hita dla Indiana Panzera, czy dla Isu. Tego już nie sprecyzowali. No ale zakładamy, że jednak dla Indiana, czyli Juby powinien sobie z nim poradzić. Gorzej będzie, jak tutaj gdzieś Ferdek się pojawi, a Borsuk będzie gdzieś z tyłu. Dobra, Ferdek się pojawił. I jest Borsuk. Pięknie, pięknie. I już Borsuk. Już zostaje tylko Ferdek. Ferdek będzie próbował, jak będzie spróbował wyjechać, to dostanie dzięki takie, że nic go nie ratuje. No a Tuby mógłby sobie spokojnie wyjechać go załatwić, ale też po co ma się męczyć? Zbierać buły, jak może sobie spokojnie przez okienko tutaj też trafić. Czy tutaj też tak, znowu się tutaj wychylił. No, Ferdek jest no, bardzo, bardzo w złej sytuacji. Gdzie się nie ruszy, to dostaje bułę i no, jeszcze trafił tylko za zero w gąsienicę. No i Juby wykańcza go. Tutaj udaje mu się zdobyć asa pancernego, medal Radleya Waltersa, duży kaliber, stalowa ściana oraz specjalista. Więc naprawdę tutaj bardzo ładnie zrobił. 4 medale, 8 killi, 1547 bazowego expa, 4350 damage'u. No można powiedzieć, że wygrał to bitwę z ISU pół na pół, bo reszta drużyny nie za bardzo się sprawowała. A z mojej strony to wszystko i dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejny odcinek.